Cześć, witajcie, z tej strony FILADEK i w tym odcinku mówię o trzech sposobach na to, żeby wbić bardzo szybko level Fortnite w sezonie 6, ale jeszcze przedtem zostawcie subskrypcję na tym kanale i łapkę w górę, no bo teraz filmy będą o wiele częściej, więc warto. I teraz przechodzimy do samego materiału. Więc na samym wstępie jeszcze mówię, że te dwa glitche polegają na tym, że wszystko robimy na wyspie startowej, a teraz przechodzimy do pierwszego glitcha, w którym wystarczy, że w czasie, gdy będzie 10 sekund przed busem bojowym, zacznie się pływać i zaliczy się wam wyzwanie przepłyń ileś metrów. Oprócz tego dostajemy 12 tysięcy expa za free. Od razu mówię, że te dwa wyzwania nie można robić w tym samym czasie, czyli nie możemy zrobić pierwszego glitcha, robiąc drugi glitch, no bo po prostu wtedy no, się nam nie zaliczy. A i tak 12 tysięcy XP to jest moim zdaniem bardzo dużo. Drugi glitch polega na tym, że musimy w zasadzie tylko zbudować rampę wysoką dość. Najlepiej to się robi oczywiście na naparzance, bo wtedy mamy od razu maca się szybciej zbiera. No i generalnie chodzi o to, żebyśmy zeskoczyli 3 sekundy przed startem busa bojowego z tego i wtedy nam się zaliczy wyzwanie skocz z jakiejś wysokości. Tu też jest 12 tysięcy XP, więc moim zdaniem bardzo fajna suma. Trzeci glitch już nie jest taki łatwy, ale nie dzieje się to już na wyspie startowej, tylko w samej grze. Wystarczy, że polecimy sobie na miejscówkę, gdzie jest woda, wędki i harpun. Do tego glitcha potrzebny jest nam harpun plus wędka. Generalnie sam glitch polega na łowieniu, bo wiecie, że za łowienie dostaje się mnóstwo expa, za wyzwania z łowienia też jest exp, więc na tym to wszystko polega. Musimy mieć harpun oraz wędkę. Wtedy, kiedy wędka bierzemy wędkę do ekwipunku tak naprawdę i wtedy, kiedy wędka będzie już na górze, czyli tak naprawdę tutaj, jak widzicie na filmie, jest nad nami, strzelamy harpunem i wtedy tak automatycznie mamy nieskończoność takich właśnie strzał z harpuna, a zaliczy nam się bardzo szybko i od razu łowimy tą rybę i myślę, że tak możecie robić cały czas i mnóstwo z tego expa wyfarmicie. To by było na tyle z tego odcinka. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale i napiszcie w komentarzach, jak wy uważacie, który z tych glitchy jest dla was najprzydatniejszy. No i napiszcie, jaki macie pomysł na następny odcinek. Cześć!